Któż z nas nie chciałby w zimowy wieczór zasiąść w fotelu przy promieniującym przyjemnym ciepłem kominku? A przy tym połączyć przyjemne z pożytecznym. Bo kominki dawno już przestały być symbolem luksusu i odgrywają dziś dużą rolę jako dodatkowe, a bywa, że główne źródło ogrzewania, nie wymagając przy tym skomplikowanych prac budowlanych. Jak powstają wkłady kominkowe? Aby się tego dowiedzieć, odwiedziliśmy polskiego producenta firmę Hitze z Radomia. Zaczynamy! Jak zwykle wszystko zaczyna się od projektowania. Należy dobrać odpowiednie, wytrzymałe na wysoką temperaturę materiały. Jeśli chodzi o konstrukcję, w kominkach Hitze stosowane są tylko kurtyny górne. Jest to efekt wieloletnich prac badawczych i wdrożenia będących ich efektem rozwiązań. Prototyp przechodzi w zakładowym laboratorium badania przepływu spalin. Jak działa kominek? Do paleniska doprowadzone jest powietrze. Pierwotne, podtrzymujące proces utleniania oraz wtórne, pozwalające na dopalenie lotnych cząstek i znaczne zredukowanie szkodliwych substancji uchodzących do atmosfery. W tym celu kominek wyposaża się także w system deflektorów, sprawiających, że powstające w nim gazy są kilkakrotnie dopalane. Warto tu wspomnieć o tym, jak należy palić w kominku. Drewno powinno pochodzić z drzew liściastych i mieć wilgotność poniżej 16%. Należy ułożyć z niego luźny stos i podpalić od góry. Możemy wówczas lepiej kontrolować proces spalania i uzyskujemy czysty, przyjazny dla środowiska ogień, a w efekcie również czystą szybę. Gdy po badaniach dany model zatwierdzony zostanie do sprzedaży, rozpoczyna się produkcja seryjna. Palenisko powstaje z nieodkształcającej się stali kotłowej, która nie wchodzi też w reakcję ze spalinami. Pozostałe elementy wykonuje się ze stali żaroodpornej. Blachy pobierane są automatycznie z magazynu i podawane do wycinarki laserowej. Wycina ona elementy paleniska, obudowy oraz frontu. Następnie operator za pomocą manipulatora odbiera gotowe detale. Na laserze 3D z profili stalowych wycinane są m.in. takie elementy jak ramki i uchwyty drzwi kominkowych czy kurtyny powietrzne. Potem wycięte elementy gięte są na prasach krawędziowych. Teraz detale trzeba ze sobą połączyć. Zajmują się tym roboty spawalnicze, co zapewnia najwyższą jakość spoin. Tutaj widzimy, jak spawany jest korpus wkładu kominkowego.
Czas na zmontowanie frontu. Do zespawanego korpusu przykręcany jest stelaż, na którym znajdzie się obudowa. Na maszynach obróbczych CNC przygotowywane są tymczasem takie detale jak dysze, mechanizmy otwierania drzwi czy regulacja przepływu powietrza. Okładziny ceramiczne odlewane są na miejscu w zakładzie przy użyciu specjalnej mieszanki absorbującej ciepło, które oddawane jest do komory spalania, co poprawia parametry energetyczne kominka. No i wreszcie to, co najbardziej cieszy oko każdego właściciela kominka. Odporne na wysoką temperaturę szkło. Stosowana jest tu ceramika przeźroczysta. Z tafli wycinane są formatki o odpowiednich wymiarach. Gotowe. Można przystąpić do montażu. Najpierw front jest łączony z wkładem. Potem wewnątrz wkładu umieszczane są okładziny ceramiczne. Na koniec mocowane są drzwi z szybą. Czas na finalną kontrolę jakości. Sprawdzane są m.in. działanie mechanizmów, dopasowanie elementów i szczelność układu. Kominki wędrują do magazynu, skąd rozsyłane są do odbiorców niemal w całej Europie. A firma ma w swojej ofercie także zdobywające coraz większą popularność i wygodne w użytkowaniu kominki gazowe.
W przypadku kominków gazowych w spalinach znajdziemy niemal wyłącznie dwutlenek węgla i parę wodną. Jest to olbrzymia przewaga dla użytkowników urządzeń grzewczych mieszkających chociażby w Krakowie, gdzie już teraz wprowadzono całkowity zakaz spalania drewna. Pomimo że jest to urządzenie gazowe, jest ono całkowicie bezpieczne ze względu na ilość zabezpieczeń wdrożonych w tym urządzeniu, jak chociażby klapy przeciwwybuchowe dolne i górne, czy zabezpieczenie przed cofaniem się spalin lub wyciekiem gazu. Stąd też użytkownik może czuć się całkowicie bezpieczny.
Oprócz tego firma produkuje też piece grzewcze czy paleniska ogrodowe. Dla każdego coś ciepłego.